O, cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziędek i dzisiaj chyba jeden z Waszych ulubionych filmów, czyli haul Lumpeksowy. Ostatnio przez przypadek kupiłam kilka fajnych rzeczy, ponieważ wybrałam się do nowych lumpeksów warszawskich w poszukiwaniu pewnego gadżetu starego, ale go nie znalazłam. Ale no, małe zakupy zrobiłam, więc chętnie Wam je dzisiaj pokażę. Zapraszam do oglądania dalej. A i zapomniałam dodać, że ten głos zmieniony to tylko przeziębienie, więc musicie mi wybaczyć, że dzisiaj będę miała taką sexy chrypkę. No, to lecimy dalej. Pierwsza sukienka, która zrobiła furorę wśród was po prostu. Pokazałam się w niej na pewnej imprezie, na urodzinach Maksineczki. Byłam też w niej w ostatnim filmie z metamorfozą i bardzo wam się spodobała. Ja się nie dziwię, czuję się w niej niesamowicie, bo ona jest retro. Ale też jest bardzo użytkowa. Wystarczy założyć białe trampeczki i też będzie super. Ja tutaj odrobinę zmieniłam sukienkę, ponieważ ona była zakupiona z takim paskiem materiałowym, a ja dołożyłam do niej również lumpeksowy pasek za jakieś 2 zł, który wydaje mi się, że idealnie tutaj pasuje. Cała sukienka to 100% bawełna, więc też idealna na lato. Nie zapłacimy się w niej, jest po prostu świetna, przepięknie wygląda, ma kieszenie, jest super wygodna. Firma ELOS, seria Classical Woman. Zaraz Wam zaprezentuję metkę. Wygląda rewelacyjnie. Pokażę Wam jeszcze, jak można ją bardziej podkręcić na styl retro, dokładając do niej halkę. Spójrzcie jak spódnica się zmienia, a wystarczy dołożyć halkę tiulową. Taką halkę kupicie na przykład na Allegro. Nie jest to duży koszt, a potrafi odmienić każdą stylizację i stworzyć bardziej retrosny. Na parkiecie też się prezentuje o wiele lepiej. No i oczywiście najważniejsza kwestia, prawie bym zapomniała, powiedzieć Wam, ile ta sukienka mogła mnie kosztować. Wydaje mi się, że było to 20 kilka, maksymalnie 30 zł, z tego względu, że w jednym się zapłaciłam 131 zł i kupiłam naprawdę sporo rzeczy, więc wagowo obstawiam, że właśnie mniej więcej tyle ona kosztowała, więc chyba sami możecie stwierdzić, że raczej niedużo jak za taki fajny skarb. Te, które już dobrze znacie z poprzednich stylizacji z Anna Fields. a to jest nowa sukienka, nowa i za grosze, bo kosztowała chyba 8 zł. Wybaczcie, niedokładnie wyprasowałam, widać fakturę mojej deski do prasowania i w ogóle, ale śpieszyłam się do tego nagrania. Sam materiał jest przecudowny, nawet nie wiem jaka to jest firma. Materiał wydaje mi się, że wiskoza po prostu opływa moje ciało, jest rewelacyjne, bardzo, bardzo przyjemne. No i słuchajcie, ten koszt 8 zł, a czuję się w niej jakbym przeniosła się w czasie do lat 40. Jest po prostu prześliczna, bardzo kobieca. Można ją związać zarówno z tyłu, jak i z przodu. Więc kto co woli, no dajcie znać. Mi podoba się bardzo, jest nietypowa. Widać, że jest wyrwana z innych lat, ale czuję się w niej bardzo dobrze. Te matki są ledwo widoczne. New Collection. A tutaj mamy taką nazwę. Kompletnie nie mam pojęcia, co to może być za firma. Dajcie znać, jeżeli wiecie. Ale tak wyglądają matki. Innych niestety nie ma. Nie wiedziałam, czy wam to pokazywać, bo można to potraktować jako bieliznę, ale myślę, że to jest fajny dodatek do stylizacji. Znalazłam sukienko-halkę z metką, było ich kilka, za pociąg 2 zł. Wygląda to tak. Jest półprzyzroczysta, ale chodzi o to, że kiedy założymy sobie spódniczkę to ta część będzie wychodzić po prostu z spodniej i będzie to bardzo ładnie wyglądać. Góra możemy zostawić, oczywiście zakładając jakiś inny biustonosz, który nie będzie aż tak widoczny i myślę, że to jest też bardzo fajny dodatek i słuchajcie 2 złote, czysta bawełna, przycudowny materiał. No, to tyle. Czuję się jakbym Wam bieliznę pokazywała. No, to teraz już skoczę w coś bardziej wygodnego. Coś bardziej już dziennego. I to jest seria ubrań, które kupiłam łącznie za te 131 zł w jednym lompeksie. Jest to bluzeczka Stop Shop. Tak się prezentuje. I ona była dosyć ciężka, ponieważ tutaj mam mnóstwo biżuteryjnych dodatków. Wydaje mi się, że paręnaście złotych za nią zapłaciłam, ale jest świetna. Jest naprawdę bardzo ładna. Pasuje zarówno do sukienek, spódnic, do sukienek, do spódnic, e, robiąc tak jakby całą stylizację, e, sukienkę, no i właśnie do jeansów. co yeah. yeah. mi cały czas towarzyszy na wybiegu, e, to jest zwykły topik z Abercrombie, bardzo dobrym też materiale, bardzo dobre materiały, z bardzo dobrego materiału, ale też postanowiłam wam pokazać takie topiki. To u mnie jest codzienność, w takich chodzę w domu tym bardziej w lato, więc po prostu czuję się w nich super, a ten jest dodatkowo w świetnym stanie. Pewnie będziecie pytać o dżinsy, które pojawiły się poprzednio i teraz one są z Medicine. Ale zakupiłam je już rok temu, więc nie wiem, czy będą dostępne jeszcze. A buty to mi następne. Ostatni top z H&M, ale jest to 100% bawełna. No jest w kropeczki, więc jest retro i trzeba było go kupić. Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Do spódnic też się nadaje. A cena to chyba jakieś 5 zł? 3? Jest super lekki ten top, więc raczej dużo nie kosztował. Ten sweterek jest na mnie za duży, dlatego, że jest męski. Postanowiłam Wam pokazać również męskie rzeczy, które kupuję czasem w Lumpeksie. Kupiłam dwie rzeczy w tej kwocie 130 ponad tam złotych. No i to jest jedna z tych rzeczy. Zobaczcie, jest cudowny ten sweterek. Jest z firmy Lidenberg. I ten pak, zaraz wam pokażę metkę, bo nie jestem pewna. I jest to 100% wełna merynosa. Ten sweterek, sądzę, że wyszedł ponad 20 zł, do 30 maksymalnie. A no ta wełna to jest najlepsza wełna, jaka może być. I widzę, że ta firma dalej sprzedaje te sweterki jako bestseller za 400, nawet 500 zł. Więc bardzo udany. Zakup. Dobrze, już mi gorąco, więc przebieram się w ostatnią rzecz, która jest totalnym hitem. I mój totalny hit. Wiem, wygląda to trochę jakbym była pomocą drogową, ale ma to swoje plusy. Ten kolor idealnie pasuje do mojego nowego koloru włosów. Jest to nowiusieńka kamizelka z Ralfa Borena. Zobaczcie, jaka to jest elegancja szyk po prostu. Przepięknie wykonana. Normalnie w kamizelkach nie chodzę, ale wyobraziłam sobie taką stylizację, że lecę do Londynu i zakładam to. Zakładam takie kalosze po prostu wysokie, czyńsy i sobie spaceruję elegancko po prostu gdzieś po jakichś klifach czy po brzegu i tak dalej. Zobaczcie, no. Przepiękna jest, cudownie wykonana. Tutaj ma wstawki ze skóry. Naprawdę chyba nigdy nie była noszona. No i na pewno była bardzo droga. I na pewno jest droga, bo nie sądzę, żeby to była jakaś stara rzecz, to raczej są nowe kolekcje. A zakupiłam ją pewnie za 30 zł, może maksymalnie. bo ja tak tylko dodaję, dodaję, ale wiecie, skupiamy się na tym, że wszystkie moje zakupy w tym jednym lumpeksie to był koszt 131 zł. więc proszę bardzo. Piękna, po prostu piękna. I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 yeah. All of my friends say, girl, you better take care. Cause that man is trouble, you best beware. And though it down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just. Mam nadzieję, że moje zakupy wam się podobały. Spontaniczne zakupy, bo nie kupiłam tego, po co tam jechałam, a kupiłam kilka innych fajnych rzeczy. No i właśnie tak wyglądają zakupy w Rupeksi. Nie możemy się nastawiać, że kupimy dzisiaj akurat sukienkę czy jakąś rzecz. Bo pewnie tego nie znajdziemy, ale możemy znaleźć inne skarby. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że Was zainspirował do czegoś, chociażby do wybrania się na takie łowy. Jeżeli ostatnio coś fajnego udało Wam się upolować, to koniecznie pochwalcie się tym w komentarzach poniżej. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić nowego filmu. O dzwoneczku najlepiej, żeby dostać powiadomienie. No i zostawcie po sobie ślad tam na dole w komentarzu. Będzie mi bardzo miło. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.